Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wszedłszy do niej anioł rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Znów, tak jak słyszycie, wracamy do sceny zwiastowania, ponieważ odnajdujemy tutaj słowa, które są dla nas bardzo ważne przy rozważaniu kolejnego wezwania Litanii Loretańskiej Matko Łaski Bożej. Słyszymy, jak Archanioł Gabriel zwraca się do Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski. Maryja jest pełną łaski, ponieważ została obdarzona łaską, ponieważ została w szczególny sposób włączona w plan zbawczy Boga, ale możemy powiedzieć o niej, że jest matką łaski Bożej, łaski wcielonej w osobie jej Syna.